Witam serdecznie na kanale. Dzisiaj trafił w końcu radioodbiornik Mazur Lux w opłakanym stanie, rzecz można powiedzieć, czy nazwać w ten sposób. Trochę dziur, brakujące gałki, masa pajęczyn. Tu jakiś zatłuszczony chyba obudowa, ta okleina jest taka pęknięta. Okleina jest tutaj pęknięta. Nie wiem, czy to się po takim zaolejowaniu da przykleić. Zobaczymy. Tu jakąś farbą schlapane. No zobaczymy, jak z tyłu to wygląda. Tak mniej więcej to wygląda od tyłu. Trochę słomy, siana. Głośnik bez transformatora. Szybka jest oryginalna, skala na niej też. Widzę, linka jest zerwana. Nie wiem, czy może myszki zrobiły robotę. Tutaj lampa AZ1 z tyłu. Czy dobra się okaże. No i tak samo z tej strony. Sianko w środku, pajęczyny, mnóstwo kurzu. No nic, dzisiaj zabieramy się za to radio. Po dłuższej przerwie jeszcze raz się z wami witam. Zanim zacznę robić tą skrzynkę, myślę, że najpierw wezmę się za tą elektronikę. Zobaczymy, czy coś z tego uda się zrobić. Tak jak mówię, radio w stanie opłakanym. Przewód zasilający w stanie agonalnym. Połamany, pojedzony. To wszystko myszki załatwiły, wszystko się kruszy. To jest. No ale cóż, wiek zrobił swoje. Pajęczynki, które pokazywałem wcześniej. Tutaj na lampach. Za chwilę to wszystko odkurzymy. Wyciągnę czasy i kroczek po kroczku będziemy się dobierać do tej maszyny. Wymontujemy sobie środek i zobaczymy, jak to wygląda od spodu, tam gdzie jest cała elektronika umieszczona.
Tutaj widzę, brakuje jednej lampy, ale gdzieś taką znajdę. Nie pamiętam, to jest któraś z ECH chyba. Tu jest EBL. Zobaczymy. No nic, czy to podejdzie już do tyłu? Podejdzie. Może całość przesunę trochę do przodu. I wyjazd z tym. Dobrze. Widok z góry. Same szarości, odcienie szarości kurzu. Kurz tu w milimetrach można mierzyć. Proszę. No tutaj od przodu. <clears throat> Stosy pajęczyn, śmieci. Szybka po odczyszczeniu będzie bardzo ładna. Nie ma żadnych zarysowań, pęknięć. Napisy też czytelne, ale naprawdę to jest wszystko bardzo, bardzo brudne. O, widać tu pod palcem. Dokopiemy się do schematu, który gdzieś tam w zasobach, w jakimś tym katalogu leży. Segregatorze, nie katalogu. To bierzemy się, poczytamy, pooglądamy. Ale to będzie następny etap. Dzisiaj konkretnie biorę się za czyszczenie tego, odkurzanie i oczyszczanie. Startujemy z odkurzaniem. Obraz nędzy i rozpaczy, jak się to mówi popularnie.
Szklanko. Głośnik myślę, że powinien być w dobrym stanie, ponieważ nie widzę jakichś tutaj destrukcyjnych miejsc, czynników na nim. Trochę pajączków. Odkurzacz chętnie przyjmie. Żołędzie nawet w środku widziałem. Jakieś łupinki, pestki, no być może z orzechów laskowych. Różne bogactwa sobie tu zwierzątka zbierały. No, trochę poodkurzyłem, troszkę ten kurz się zmniejszył. Troszeczkę przejrzało na oczy to radio. Zobaczmy teraz, co się kryje pod spodem. No, jak zwykle w tych radiach tradycyjnie pajęczyny jako pajęczyny i cała elektronika montowana też na pajęczynkę. Czyli tak jak to widać na załączonym obrazku. Zbliżymy troszkę. Katastrofy nie ma tutaj pod spodem. W miarę to wygląda dobrze. Odkurzę to i za chwilkę jeszcze się temu przyjrzymy po raz drugi. No, podkurzyłem to trochę i powiem Wam, że ta elektronika tutaj z dołu wcale nie wygląda tragicznie. Jak zacząłem przed chwilą mówić, na całe szczęście w bardzo dobrym stanie mamy tutaj ceweczki. Myszki tutaj nie dotarły, o dziwo. W większości starych takich aparatów radiowych ceweczki są zdruzgotane. Nie da się później tego radia wystroić. Nic nie odbiera. Tutaj jest szansa, że coś z tego będzie. Oczywiście zajmiemy się wymianą elektrolitów, tych kartoflaczków, tych szklanych, tych smolaków.
I powiem szczerze, że jestem dobrej myśli, patrząc na to radio. W pierwszej chwili jak zobaczyłem, to powiem szczerze, że ręce opadły. Ale nie ma tragedii, nie ma tragedii. Tutaj ktoś do czegoś potrzebował transformator. Kabelki wiszą. No cóż, jaki to rocznik? Nie widzę tu żadnej tabliczki, karteczki, wklejki. Dobrze się temu przyjrzę. Może znajdziemy jakąś pieczątkę. Może po numerze fabrycznym uda się mniej więcej stwierdzić, jaki to rocznik. <clears throat> Nie ma też tylnej ścianki w tym radiu. Za chwilę zdemontuję jeszcze tą szybę przednią, żeby ją przemyć. No i podkurzamy jeszcze przód. Tutaj mamy żaróweczki na takich zawiaskach. One mają takie łapki i przytrzymują. Przytrzymują tą szybkę. Powoli spróbujemy ją zdemontować. Tutaj wyszła. Tu jeszcze kartonik trzyma na dole. O, jest. Zaraz ją odczyścimy, zobaczymy, jaka będzie różnica. Ładna wskazóweczka. Pokręcimy. Proszę bardzo. Działa. No jest na osi bezpośrednio? Nie. Jest za takim sprzęgiełkiem połączona z kołem. Napędzający kondensator strojeniowy. Dobrze. Jeszcze co zrobię? Od razu utnę ten przewód zasilający, bo jest porażający. O, i to od razu śmietnik. Coś tu przycisnęło. O, jest. Śmietnik, bo się kruszy z tego, do niczego się to już oczywiście nie nadaje. Zaraz wracam. Troszkę ją spróbuję tutaj od zewnętrznej strony przemyć płynem. Delikatnie po stronie napisów. Może na sucho uda się przetrzeć, żeby czegoś przez przypadek nie zmyć. Nie wiem, jak w tym egzemplarzu farba się zachowa w zetknięciu z płynem do naczyń na przykład.
Tak, ale to powinno się ładnie udać nam odczyścić, odmyć. Tak, to się znajdowało na szybce od strony przedniej. No kochani, mamy już szybkę domytą. Niemalże idealnie jest jak nowa. Wszystko przez nią widać, każdy napis. Super, odkładamy w bezpieczne miejsce, żeby nie uszkodzić. Dobrze, na dzień dzisiejszy włożymy to sobie wszystko do wewnątrz. Czas i wiem już, co trzeba przygotować. Brakuje nam tej lampy tutaj, więc ją muszę, że tak powiem, z magazynku przynieść. Muszę poszukać transformatora głośnikowego, przygotować. Co tu jeszcze? No i oczywiście zgodnie ze schematem kondensatory. Szczególnie ten zasilający też na pewno będzie do wymiany. Widać, że to radio długo, długo nie było uruchamiane, więc nie ma co liczyć na jego dobry stan. Jeszcze odwrócę przodem i poodkurzam ten przód, bo też to nie wygląda fajnie. Dobrze, to będzie tyle na dzisiaj. Wszystko jak sobie poukładam, przygotuję. Przystąpimy do dalszych prac. Na dzień dzisiejszy radio podkurzane, oględziny wykonane, wiadomo co trzeba zrobić. Także kończę. Do zobaczenia następnym razem. Zapraszam do subskrybowania. Zapraszam do oglądania innych filmów. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.